Pozostałe wszystkie tematy już zostawiam dla pani kierownik.
To znaczy z tą czystością to mamy jakiś wpływ na te sinice, które są?
Jeżeli chodzi o sinice, to my nie mamy żadnego wpływu na to. Jest to zjawisko, które powtarza się rok w rok.
Naturalne.
Wystarczy, że jest troszeczkę więcej dni upalnych i akurat tutaj, szczególnie w wodach Bałtyku, te sinice po prostu gwałtownie mnożą się.
A skąd one się biorą?
Dzisiaj akurat występują sinice, występują u nas, występują w Sopocie. Jest ich bardzo dużo w głębi morza, gdybyśmy popłynęli. Nasi pracownicy, którzy pływali motorówką troszeczkę głębiej, na 3-4 mile od brzegu, obserwowali bardzo duże ilości sinic, które mogą do nas spłynąć. Ale jest dobra wiadomość też, dlatego że od dzisiaj ma padać wieczorem i wystarczy, że będzie troszeczkę deszczu, burzy i te sinice po prostu powinny odpłynąć.
A czy one się wiążą w jakiś sposób z żyznością wód Bałtyku? To znaczy z nasyceniem nawozami azotowymi, fosforowymi, fosfogipsami?
Z czym? Niedaleko znajduje się akwarium gdyńskie, z którym mamy podpisaną współpracę. Tam są fachowcy w tej dziedzinie i ja nie ośmieliłbym się tutaj udzielać jakichkolwiek porad na ten temat, w ogóle wypowiadać się.
Bo ja szukam rozwiązania, w jaki sposób można się ich pozbyć, tak?
To znaczy
Pozostawmy to fachowcom.
Rozumiem.
sinice to są glony naturalne, które po prostu przy takiej temperaturze powietrza wykwitają i powodują taki płaszcz na wodzie. Jest to natura, której po prostu myślę, że na pewno były, aczkolwiek się tyle o nich nie mówiło.
W latach 70. ja ich nie pamiętam. Mhm.
Jest to natura i po prostu przy wysokiej temperaturze dochodzi do tego, że jest ona bardziej widoczna i mniej przyjemna dla człowieka kąpiącego się w wodzie. Niemniej jednak, tak jak mówię, no jest to natura i trudno walczyć z wodorostami, które znajdują się w Bałtyku.
Czyli już musimy się pogodzić, że one będą, tak, zawsze.
Myślę, że na dzień dzisiejszy jeszcze nie znaleziono sposobu na to, żeby po prostu likwidować naturę.
To będzie ich więcej czy mniej?
Ona po prostu przy każdej wysokiej temperaturze jest ich na pewno więcej. One po prostu namnażają się przy wysokiej temperaturze, powodując bardziej widoczne dla wzroku człowieka,
Dla wzroku i dla zdrowia pewnie też, tak?
dla wzroku i dla zdrowia. I rzeczywiście tutaj sanepid alarmuje, że może dojść do jakiegoś takiego, może dojść do jakiegoś podrażnienia skóry, tudzież do uszkodzenia przewodu pokarmowego. Natomiast mogę powiedzieć, że od 10 lat, kiedy GOSiR zajmuje się kąpieliskami, nie odnotowaliśmy żadnego przypadku, żeby doszło do jakiegokolwiek uszczerbku na zdrowie.
Czyli dmuchacie na zimne, tak?
Oczywiście.
Dobrze, dziękuję.
Proszę.
Jeszcze takie pytanie, bo w zeszłym tygodniu było zamknięte teoretycznie kąpielisko, ale ludzie się jakby kąpali. Jaką mają moc sprawczą ratownicy do tego, żeby tych ludzi jakby odwodzić od tej kąpieli? Jak to wygląda?
Proszę Państwa, czasami z różnych powodów pojawia się czerwona flaga. Czyli ja może przypomnę tylko na początek, że na kąpielisku mamy dwa rodzaje sygnalizacji flagowych, czyli zarówno biała flaga, to jest, że woda, można się kąpać, oraz czerwona flaga, kiedy nie można się kąpać.
Zgodnie z ustawą różne czynniki decydują o tym, iż może pojawić się czerwona flaga. Czasami jest to zakwit sinic, czasami jest to zimna woda, czasami jest to wysoka fala. Czynników jest wiele. Jesteśmy w ścisłym kontakcie z sanepidem. Jeżeli pojawia się sinica, która przybiera taki rozmiar, gdzie stwarza jakieś tam zagrożenie dla życia, wtedy również wywieszamy czerwoną flagę. Natomiast rolą ratowników jest to, żeby informować, wywieszać odpowiedni kolor flagi i przede wszystkim podawać informacje. Czyli ratownicy informują, jaki jest powód wywieszenia czerwonej flagi. Natomiast nie mamy takich możliwości, nawet chyba nie chcielibyśmy, ludzi na siłę przymuszać do wyjścia z wody. Jeżeli ktokolwiek po otrzymaniu informacji i, że tak powiem, zaobserwowaniu, że wisi czerwona flaga, wchodzi do wody, wchodzi na swoją odpowiedzialność. Także ratownicy nie są tutaj służbami porządkowymi, które będą na siłę przymuszać ludzi do wyjścia z wody. Natomiast ich rolą jest informowanie i sygnalizowanie o danym zjawisku.
Mhm. Można to robić w jakiś sposób skuteczny?
Może pani głos może, przepraszam, wesprzeć z własnego doświadczenia, jak to wczoraj wyglądało na plaży. Plaża strzeżona, rzeczywiście była czerwona flaga i na obszarze plaży strzeżonej nie było nikogo w wodzie, bo ratownicy wykonywali swoje zadanie, natomiast obok było jeden przy drugim człowiek, tak jak pani mówi, no bo każdy ma wybór, tak? Także ratownicy wypełniają swoje zadanie, jest informacja.
Znaczy informują w jakiś sposób werbalny o tym, że...
Nie, po prostu była zamknięta plaża.
Proszę Państwa, informacje są zawsze...
Każdy, kto wchodził, był jakby zawracany z wody przez ratowników.
Proszę Państwa, informacje zawsze wywieszane są. Tutaj jest punkt ratowniczy, zaplecze sanitarne w tym budyneczku, który widzimy na wprost. Informacje są dostępne, ratownicy udzielają informacji. Jeżeli ktokolwiek zapyta, zostanie poinformowany. Również posiadamy gwizdki, tuby elektroakustyczne i ratownicy wspomagają się sprzętem akustycznym.
No to ja opowiem historię taką, że wczoraj pływałem na Polance Redłowskiej akurat. Przybyłem troszeczkę wcześniej niż ratownicy, czyli przed godziną 10. Wszedłem do wody i sobie pływałem, bo na początku była biała flaga, a później była czerwona koszulka, ale to jak już wychodziłem z wody. No i wtedy się dowiedziałem od pani ratownik, że właśnie są sinice. Ja ich tam specjalnie nie widziałem w tej wodzie, no ale uwierzyłem i wyszedłem. Ale ta werbalna komunikacja była dosyć słaba, megafony nie były używane, nawet ich nie zauważyłem. Także ja myślę, że ludzie w większości nie wiedzieli w ogóle, że jest jakieś zagrożenie.
Proszę Państwa, ratownicy są w ścisłym kontakcie z sanepidem. Czasami bywa tak, że z godziny na godzinę zmienia się sytuacja. Bywa tak, że kilka godzin jest biała flaga, czasami jest później czerwona flaga. Pojawia się u nas kontrolnie sanepid, który pobiera próbki, także ta sytuacja może się zmieniać. Natomiast każdy, kto zapyta ratowników, na pewno otrzyma wyczerpującą informację.
Pod warunkiem, że będą. A oni są od godziny której?
Ratownicy, proszę Państwa, pracują od godziny 9:30 do godziny 17:30 na kąpieliskach.
Ja może uzupełnię tutaj, bo widzę pewnego rodzaju chyba nieporozumienie ze strony pana redaktora, ponieważ kąpielisko to jest teren oznaczony i nie każde miejsce jest kąpieliskiem.
Może poprosimy osobę najbardziej do tego predysponowaną, starszego ratownika, aby bardzo krótko opowiedział, co to jest kąpielisko, w jaki sposób jest zorganizowany patrol.
O właśnie.
Dobrze?
Czyli tutaj mamy doskonały przykład kąpieliska, na przykład na Śródmieściu, umówmy taki przykład. Mamy 200 metrów plaży strzeżonej, co 100 metrów znajduje się wieżyczka ratownicza, co 50 metrów jest wywieszane koło ratunkowe z informacją na słupkach granicznych, plaża strzeżona, jak i z drugiej strony plaża niestrzeżona. Mamy pas bezpieczeństwa dla osób nieumiejących pływać, jest oznaczony żółtymi bojkami, ma on 1,20 m głębokości. Później mamy strefę dla umiejących pływać, jest oznaczona czerwonymi bojkami. Poza tym wystawiane są łódki typu BL z ratownikiem na każde 100 metrów kąpieliska strzeżonego. Na każdej wieżyczce ratowniczej na wieży znajduje się ratownik i pod wieżą ratownik interwencyjny, który podejmuje akcję w razie niebezpieczeństwa. Tutaj od razu mogę opowiedzieć, że Gdynia jak co roku już przygotowała 4 kąpieliska. Zaczynając od Orłowa, mamy to pas 100 metrów kąpieliska strzeżonego. Idąc dalej mamy Redłowo, 200 metrów kąpieliska strzeżonego. Śródmieście 200 metrów również oraz dozorujemy tutaj, wysyłamy specjalne patrole, które nadzorują tutaj wejście do portu, tak żeby nikomu nic nie zagrażało, żadne niebezpieczeństwo ze względu na wpływające i wypływające jachty, także tutaj również mamy specjalne patrole wystawione. No i tym czwartym kąpieliskiem jest kąpielisko na Bebich Dołach. Jest to również 100 metrów kąpieliska strzeżonego. W tym roku podpisaliśmy również porozumienie z patrolem wodnym policji i bardzo usprawnia nam tą pracę, ponieważ albo dostajemy funkcjonariusza policji do siebie na łódź ratowniczą, albo jeden z ratowników pływa z funkcjonariuszami policji. Poprawiło to znacznie nasze kontakty. No i te działania prewencyjne, prawda? No bo najlepsi ratownicy myślę, że powinni mieć większość, jak nie i tylko działania prewencyjne, tak? Żeby informować, ostrzegać ludzi, pokazać, że jesteśmy, powiedzieć, zapobiegać jakimkolwiek zdarzeniom niebezpiecznym, tak? Od razu mogę przejść i zaapelować do rodziców małych dzieci. Mamy tutaj nagminne przypadki na tej największej plaży na Śródmieściu, że rodzice niestety gubią swoje pociechy.
No i jest to znaczny problem, ponieważ te dzieci błąkające się po plaży trafiają najczęściej do nas. Plaża naprawdę przyjmuje dziennie bardzo dużo turystów w tym gąszczu. No i jest to dodatkowa praca dla ratowników. Mamy tutaj, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, tuby elektroakustyczne, którymi ratownicy się posługują. Mamy radiowęzeł na pomieszczeniu ratowników, także myślę, że z roku na rok te działania nasze są coraz sprawniejsze. Mamy również opaski dla dzieci, na które można wpisywać numery telefonów do rodziców. Mówię, z roku, w przypadku zagubienia dzieci, z roku na rok te działania są coraz sprawniejsze.
To co, podsumowując generalnie,
A tak reasumując, to tej plaży strzeżonej to ile mamy w Gdyni? Długości
600 metrów
Łącznie 6
600 metrów, a łącznie długości plaży?
linii. Długości plaży panu nie podam, mogę powiedzieć, że Gdynia ma 11,5 km linii brzegowej, natomiast znaczną część tego stanowią porty, stocznie, tudzież inne odcinki falochrony.
falochrony.
Ja pytałem tylko o taką plażę z piaskiem. Natomiast pytanie, które mnie nurtuje w tym roku, to dlaczego ta plaża strzeżona zaczyna się dopiero tam, gdzie się kiedyś kończyła? To znaczy od rybek.
Proszę pana, plaża jest wyznaczona w najbardziej optymalnym miejscu, w najlepszym i najlepiej predysponowanym do tego. Tutaj mamy na plaży Śródmieście bliskie sąsiedztwo przystani jachtowej, w związku z czym trzeba zachować pewnego rodzaju zasady bezpieczeństwa, więc ona nie może znajdować się bezpośrednio przy wyjściu z portu. Przypomnę, że w zeszłym roku został wydłużony falochron, w związku z czym to już jest taki czynnik, który